Cześć, z tej strony GameRabbit. Witam wszystkich na moim kanale, na którym tłumaczę oraz dubbinguję gry na język polski, jednocześnie w nie grając. Mam nadzieję, że ta forma Wam się spodoba i dołączycie do grona moich subskrybentów oraz regularnych obserwatorów. Dziś na warsztat bierzemy klasykę gier Hideo Kojimy Metal Gear Solid trzy. Jest to trzecia część serii gier o tym samym tytule, a kanonicznie pierwsza, która przedstawia historię Big Bossa, czyli głównego bohatera. I dlatego właśnie od niej zaczniemy tę serię. Tak więc nie ma na co czekać. Zapraszam do oglądania.